Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z G T A pięć na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, wbijajcie też na G dwa, gdzie macie mega fajne promki na gierki, link oczywiście w opisie. Pozdro. Gościu, nie!
O, dobra, dobra, nara
Pomogę
Ale że nie
gościu!
ci, Sylo? Pomogę
nara, Shepard.
Lecimy.
ci, Sylo?
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Ale żeś mi pomógł.
Pomogę ci, Sylo?
Dobra, uważaj, bo Pietrek leci.
No, no pomogłem ci przecież!
No tak, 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 mówię, że pomogłeś, co?
Okej, myślałem, że to było takie sarkastyczne.
Ja zajmuję tego Sheparda.
Nie, no co ty, sarkazm chyba, nie sarkazm.
Ty go nie zajmuj, tylko go wydupiaj. No i on
Dobra.
O kurde.
sam skoczył u mnie!
No u mnie też tak
Dobra,
Nie!
podbiło go na mnie, nie?
lecę.
Ja się obracałem, sorry Shepard, no nie miałem jak pomóc.
O kurde.
No nie.
Ale to
Do tyłu, do tyłu, do
Niestety.
ten...
tyłu, do tyłu, do tyłu.
Nie, mi
Jak to auto się
Ale to łatwo
się...
ślizga tutaj, to jest w ogóle
Nie, mi się...
podbija, ledwo mnie
masakra.
Tak, tak,
Wiem, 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 ale...
dotknąłeś, a mnie odbiło.
tak, tak, tak.
Ale to było strasznie dziwne, bo Don Mateo zrobił piruet w powietrzu i... I to ja spadłem.
Ale u mnie Sheparda w ogóle <laughs>
Dobra, pyk.
Ła!
podbiło.
Ale Pietrek mu dałeś.
Dobrze.
Sorki. No tu...
Ła!
No co jest z tym samochodem?
O, dobra, nic, nic, on tak jeździ.
Jak on
Ale mu Pietrek
Nie, nie wstanę na koła, on
jeździ?
rozdałeś.
Dobrze, dobrze, nie wstanie na koła.
nie wstaje na koła.
Dobrze wstał. Wow.
Wow!
Co jest? Ej, tu dziwnie podbija.
Ale salto zrobiłeś.
Jaki tu jest ten podbijania tego?
Nie wiem, Kokson jest. Kokson jest, podbijacz.
Ale kokson.
Dobra. A! Wdziąsło!
Ciekawe, nie?
O kurde,
Nie!
Ale to obraca, ja pierdykam.
no! No tak!
O nie.
Jak wyczuć, kogo podniesie w danym momencie? Mnie czy Sylwestra?
Nie! Zgraj dalej na lamusa dętego, kamp tam!
Nara!
No nie! Mi się na wygrana należała, nie tobie teraz.
<laughs> Plus jeden, plus jeden, dobrze Sylo gadasz, dobrze Sylo gadasz, tak mu
Aż kota obudziłem.
Źle gada!
gadaj.
Lecimy następną rundę.
Lecimy.
Do zera.
Oj, tak, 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 tak. Globe Oil.
Do zera ich, mówisz?
Że olej globalny?
Ok.
No co tam?
Jocie chrupia.
O
Hipopotam.
Ale teraz go
jest!
Ale wydupił, ale wydupił.
wybiło.
Uważaj, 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 uważaj.
Nie no, wybiło go jak algorytmy kanały szoterskie.
No to już dawno.
O kurde.
Dobra, pyk.
Kurde.
Dobra, pyk.
Lecimy teraz. Pyk.
Obaj leżą. A nie, dobra, to
Siema, Shepard.
Dobra, podnieś mnie, podnieś mnie, wariacie, dzięki.
O! O!
nie podniosę.
Ale, ale właśnie se spadam.
Jezusku. Ej, dobra, poleciał. Jeden.
Nie, no dobra, w
Poleciał.
Jeden wyautowany.
dupie mam ten wyścig i oszukany jest.
Dobra.
Nice, nice.
A.
Dobra, jedziemy teraz. Dobra, Pietrek, ty się za bardzo pocisz tutaj w tej grze, wiesz o tym?
Dobra.
A, dobra, sorki.
No.
Już przestaję.
Muszę cię troszkę przestawić tutaj, nauczyć paru fajnych manier.
W takim razie. Fajnych trików.
O kurde, ale mnie podbił.
Fajnych manier paru?
No, proste, że tak. No.
No ale...
Ale teraz znowu, nie?
Ale...
Pyk, chyba mam.
Eee! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
O, chodź tu!
Zostaw mnie.
Mam go na plecach.
Chodź tu! Chodź tu,
Ej!
I ty jesteś na plecach!
sedesiaku!
O kurde.
Czego mnie obróciło na playery, jak ja cię miałem na plecach?
Nie mam pojęcia.
Ale useless.
<laughs>
Dobra, Pietrek, jedź mi stąd już, już!
Śmieszne to auto, serio.
No co jest? Ej, dwóch tu jest!
No czego mnie dalej
Halo!
Ja
obraca?
Dobra, mam jednego!
spadam.
Ja drugiego walę tutaj na razie na dziąsło.
Odbiłem się od Sheparda.
Ale łaka makafon robione jest tutaj.
Iktir, iktir, tiram, di piruri.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
O!
O, ale ci rozdał. Ja mu też.
Ale go śmignęło!
No, ej, co jest grane? Tu przodem uderzyć
No to tak właśnie
Jakie
chyba nie można.
podbija, no.
piruety chłop robi.
No ja umiem pirueta zrobić.
Ode mnie.
Iktir, iktir, u.
O!
Tiram, di piruri, tiram, di pir, tir,
O!
No nie no.
tiram.
On, on czeka, on czeka cały czas, on czeka.
Ja, no ja, no, no jak ja mogę inaczej
Dzięki, Shepard.
Proszę.
jechać?
Normalnie, środek mapy
Sylwester.
Starałem się,
jak jedzie, a nie jak
Tak,
starałem się
dęciak.
o, jest
pomóc. Czekaj, czekaj,
Nie dotykaj go,
po mnie, masz.
czekaj, czekaj, czekaj.
nie dotykaj go, niech poleci do końca.
Nie dotykam. <laughs> Papa, tentaku!
Pal gumę. Haha, nara, dęciaku ty.
<laughs>
Wypadła mnie stąd.
Jocie, chrupia.
Porobiony.
Dobra tam, wiesz, jedna runda to tam wiosny nie czyni.
No.
Pojedzie na mnie, ominął cię specjalnie, jedzie
Wypadł.
O!
koło mnie. No
Dobra.
Ale wyskoczył.
i leży na plecach.
Nie, wypad to ja robię właśnie z tej
O!
Dobra, jeden wypadła.
mapy.
O, wypada.
O!
Nara.
Stój! No dobra, dupa.
Ej, dobra, jest! Ładnie, dwóch, szybko!
Jezus Maria.
Szybciutko.
Ale to auto.
To auto jakoś dziwnie jeżdżą, no.
Jaj, jaj!
Strasznie dziwnie jeżdżą.
To prawda.
Oj, przegrana rozgrywka.
O, czekajcie, to
Dobra, to świeżynka,
Samochód versus
jest...
gościu, Steve i
To jest
Runners!
świeżynka.
mapa pod Syla
<laughs> Cars from the
Dobra, jedziemy z nim.
zrobiona.
Runners.
To jest HOGS mapa od
Jezu!
O, Hox
widza.
Dalej kota zbudziłem.
mapa.
Pizza?
Hox mapa.
Tak. Chłopie, jak
Dobra, i to jest pode mnie zrobiona?
Od...
krzyczysz sam, to tak jest. Ta, pod Syla.
Dobra. To kozak. Nie no,
Nie, pod Sheparda, bo jest
Tutaj.
widzu!
ten pistolet yy, na flary.
Ja, ja lubię skill testy najbardziej.
<laughs> A to jest...
Jak to auto szybko jedzie.
Ej, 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 ej! Dobra, to jest od osoby, która jest w rekrutacji.
Ja wiem, ona u mnie była wczoraj.
O.
Nie, jeszcze nie było jej. Przepraszam, jeszcze nie było. Na
Kokson.
Stwierdzić?
świeżakowaniu. Na świeżakowaniu jeszcze jej
Oj!
A!
Jezusku, dobrze.
Dobra, jeden spadł. Nara.
<laughs> Spadłem.
<laughs> Ej, ja też spadłem za mapę.
Jak ty spadłeś?
Ej, też spadłem za mapę w wodę.
Ej, za mapę spadłem!
Ja też.
Co?
No.
X
Gdzie wyście
Ja
D.
X
wylecieli?
wypadłem, bo się zakręciłem, nie?
D. Tak, bo to jest...
Nie, nie ma, nie ma blokad na mapie w ogóle.
A, bo wyście tam wy... Ale bo... Bo wy zagraliście na krzywo, nie? Tak jakby.
No, bokiem wlecieliśmy, ale nie ma
Tak.
No tak, no ale to
blokad.
Oni zagrali na krzywo i wylecieli do wody, a ja po
bokiem, no.
Blokad nie ma, blokad nie ma na tej mapie, no.
prostu spadłem, bo się zakręciłem.
Cars versus
Ty,
Ale nie mów, bo
Runners.
ale ogólnie powiem wam,
jest Sylo, bo tutaj jeszcze nie jest ta runda.
Co?
że
Idziemy się skoczyć.
<clears throat>
ogólnie, ogólnie oprócz tego, że jest ta jedna rzecz taka, to wygląda ładnie mapka.
Nie, mapa, ma, ma, ładnie mapa wygląda, no.
Nie no, ładnie jest.
Wygląda ładnie, samochody są też barwami
Ładna jest.
Fajne i fajne te autka.
ustawione, także biegnijcie,
Znaczy takimi chujowymi
Nie, no mapa
biegnijcie.
barwami.
spoko, tylko no, tych tych brakło.
Zobaczymy, jak to wygląda. Biegnijcie, tylko pamiętajcie, nie wyskakiwać w stronę resp.
I sru.
Dobra.
Maria.
Eee, no
Dobrze, że nie
Ale cię wysra...
spokojnie.
O, spadłem!
wyskoczyłeś w stronę respa?
X D! Dobra, dla was runda.
I
Ba, ta moja
Cars
lipa, lipa
ulubiona, jak coś.
Runners.
tuba. <laughs>
<laughs> Życie w tubie, no, to prawda.
No nie, panowie, no nie. Taka dobra mapa, że ja teraz dojadę tutaj, goście.
Dobra, dojedź nas.
To jest mapa pode mnie zrobiona. Widz wiedział, jak mapę zrobić.
Ty! Czekaj, bo ja tu normalnie mam elegancki duet z Don Mateo piętnaście w tym momencie.
Co normalnie, a.
Ty, panato, Don Mateo, popatrz się na mnie.
Aha. Ty to masz za chwilę samochód i...
Pa tu, ej, ej, ty zaraz spadniesz, ale bez kitu, biały
Na, na łbie.
No zaraz polecę.
garnitur, ciemny garnitur.
Jedź,
No
No
biegnij, co?
koksu.
jedziesz tam, a co tam, kurde,
A, już,
Jak mamy jechać?
debile dęciaki, no.
już, no.
Jak mamy jechać?
Dęciaku ty.
Nie rozumiem, gdzie mamy jechać.
Do przodu.
Jak mi się Hogaty teleportuje!
A mi nie. Dobra, jednego mniej.
Ale mnie załatwił.
Dostał w czapę.
Jak ty się już dałeś załatwić?
Szybko, a co ty myślałeś?
Ty, jak mi się Shepard
O, fuck, ale...
Pyk.
teleportował?
Mm. <laughs>
Dobra.
Co jest? Ej, bez kitu, plus jeden.
A mi się też teleportowałeś, Hogaty. Jesteś jedyną osobą, która mi się teleportuje.
Ej, ale tutaj też prawie dalej spadłem. No, zatrzymałem się na krawędzi.
No bo leciałeś pod skos w stronę respa, Sylo, czego ty nie rozumiesz? No czego ty nie rozumiesz?
Gówna psiego, rampy mi tam brakuje. <laughs> Co?
<laughs> Tego ty nie rozumiesz, Sylwester, no.
Gdzie jest Dęciak?
Tutaj ja brakuje ra rampy, mega, no, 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 no.
<laughs>
Nie, mapa ogólnie jest mega ładna.
Brakuje rampy.
Ale rampy brakuje.
No, ta, ta jedna rzecz i byłaby Kokson
U!
No, no, no,
mapa.
No, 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 no.
więc to do poprawki i będzie top of the top map.
Ale minusik za to, że przegrałem rundę jest.
Nie, no co ty. Dostał.
Jezus Maria, jak mi
Nie dostał!
Nie.
przeleciał nad łbem.
No co ty gadasz?
Nie no, przeleciałeś nad, po prostu.
No, no ale myślałem, że dostałeś, no tak mało brakowało.
Niczym zamknięty lub otwarty, nie?
Shepard z prawej.
Także wiem, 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 widzę.
Dobra. No, w twoim wypadku zamknięte akurat, ty sobie nie możesz pograć w Forza.
No widzę, widzę.
<laughs> W moim moderate akurat nie. Co nie zmienia faktu, to tak.
Aha.
To prawda. Jucie chrupia, dobra.
No Jezu, trzy dni tam będzie stał.
No, trzy dni tam będę stał, tak o.
Zaryzykuj w końcu.
No, zaryzykowałem właśnie.
No myślałem,
No i
Przeleciał mi za...
że cię prawie dupnąłem, no.
koks. Pyk.
Przeleciał mi nad plecami, przeleciał mi
No i no, widzisz?
O!
nad
Nice, Shepard.
Wow. Nie, jak?
mordą. Nie, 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 nie. No nie!
Ej!
No.
Ej, co?
Nie dostał, że nagle na górze
Się
No,
pokazał.
teleportował! Hogaty się
ja...
Bez kitu, przecież ty
teleportuje.
No to ja wam powiem, ja byłem w tym, ja byłem akurat nie na przeskoku pomiędzy u mnie, normalnie
dostałeś u mnie! Jak ty dostałeś?
I no, dobra, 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 no to jest G T A, no to to normalna rzecz.
wiesz. No tak, no.
No, no dobra, no.
Mm.
Ale styl.
Ziup! Oj, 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 oj.
O Jezu. To jest chyba the end, nie?
Było blisko, było blisko.
Ja cię chrupia, ale mnie dupnie tam.
No chyba to przebiegnie teraz już. Tam już blisko ma.
Dobra, przeleciał, Jezusku.
No i teraz już przebiegniesz.
No, bo tam już...
Biegnij, biegnij, biegnij! Zobaczymy co to...
Ma blisko, ma blisko.
To jest! Ej! Ruszyło mi postacią nagle, jakby kamerę mi zmieniło i zaczęło mi iść w inną stronę, prawie
To jest.
No, należało ci się wypaść
wypadłem.
No, dokładnie, plus jeden.
tutaj.
Co wy? Ale wy tacy niemili?
Ta wygrana nie była dla ciebie.
Dobra, spinkalaj tam szybko,
Panowie,
Dobra, dawaj tym
kończ to.
jak tam tacy niemili?
autem i lecimy nexta, bo...
Już lecę do was, już!
Zdenerwowałeś mnie teraz, bo wygrałeś tą rundę, miałeś ją przegrać.
Już, ale ty stój chwilę!
No. No abyś scenariusz może się trzymał scenariusza, a nie.
Dokładnie.
Scenariusza.
No.
A właśnie
O.
Po, poczekaj, Shepard!
panowie, pieniądze kiedy? Kiedy mam się upomnieć o pieniądze za
Dzisiaj.
Jakie
przegraną?
Dzisiaj, dzisiaj.
pieniądze?
No za to, że przegrywam z
A to my chyba się
A to my chyba, że
wami.
musimy upomnieć.
se, se dodali cię.
Ty, bo to jest działko tylko.
Tylko nie, nie, nie trafiasz ogólnie.
Ty, ale to jest, no wiem, widzę właśnie. Teraz sobie muszę jakoś stanąć, żeby w ogóle móc do was wbić.
A że ty trafisz dzisiaj?
Nie trafiasz.
Weź z rakiet. No co ty robisz?
Nie ma rakiet!
To sobie zamontuj!
Jezu, minusik.
Ale to jest bullshit.
Minusik dla mapki, bo nie ma rakiet.
Nie no, jak ty sobie trafić nie umiesz.
No to plus jeden.
A. Ale, ale będzie
Jeden live to lecimy.
Zostawcie znaka.
kokson, jak ten nowy komputer w końcu odpalisz, nie? Za ile on ci za rok przyjdzie?
No właśnie. No, no chyba tak.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Ju, o nie, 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 nie.
A tu nie wskoczę, bo, bo, bo to jest za bardzo risky miejscowa.
Jadę. Nie, no bo nie chcę wypaść za mapy.
<clears throat> No.
Za mapę w tym
Ziup.
Co ty zrobiłeś, Don Mateo?
momencie.
<laughs> Teraz?
Przeleciał.
Nie wiem, no skaczę, no wcześniej przed autobusem zgarnąłem, to był problem, to teraz lecę z autobusem.
Ty, co to jest w ogóle za samochód? To jest coil... A, Cyclone, dobra. Technął sobie, dobra.
Ziup.
Dawaj, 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 dawaj go
I teraz
Ziup.
tam!
ciul!
Dawaj dęciaka!
Co ty?
W końcu go trafię.
Ziup. Ha, wiedziałem, że się na drzewie
Uuu! O
Ma, w sumie!
rozwali.
Jezus drogi! O, dobra.
O kurde, nie, nie pięknie trafiłem.
Wiedziałem, że się na drzewie rozwali i później spadnie na dół.
Ha, frajery
No niestety,
Ale go zrobiłem.
dęciaki.
niestety. Niestety,
O!
O kurde!
tak wyszło.
Ej, ej, ej!
Spadnie na łeb!
Ej no!
Co się wydarzyło? Co się
Jezu!
Uderzył w siatkę i spadł na rampę i nas
wydarzyło? Halo?
I tak spadł na nas, no.
zrzuciło.
Don Mateo!
Spocony.
Nie, bo tu nie wszystkie kontenery widać chyba, nie?
Dobra, nice.
Czy jak to jest?
I do końca już, do końca już, do końca już.
Don
Jedzie,
Nie widzę tutaj niczego.
Mateo!
jedzie spocony, jedzie spocony, uważaj jeszcze.
Uh!
Brawo, brawo,
Don
Dobra.
brawo, to już masz to, masz to.
Mateo!
Ślicznie, that's right.
Gdzie ty jesteś?
O to chodzi, Shepard, masz to.
Frajery!
O, rozgrzewkowy to był.
Porobiłeś ich, elegancko.
A, do, dobra.
A.
Dobra, to wyciskać.
Pięć, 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 pięć.
Pęciak Shepard. High five, Shepard. Tak o.
A? Nie.
Ale timing jaki mieliśmy, widziałeś to?
Pięć, pięć, pięć,
No.
Jeden jeden.
pięć, pięć,
Jeden, jeden.
Elegancko.
pięć.
No, jak to śpiewał ostatnio Chillwagon.
Ale te barwy to takie do podrygu już trochę, już widziałem.
Dobra. Dobra, chodź ich rozwalimy, bo oni się sadzą do nas za bardzo.
Don Mateo.
Teraz idę sobie pierwszy odpaść.
Jeszcze my tego nie wygrywamy czasem?
Don... Ty nie odpadaj, gościu, tylko rób trickersy i nie daj się strącić po prostu.
Dawaj, dawaj, tylko tam Sylo, dawaj Sylo, dawaj Sylo, teraz, teraz, teraz,
No ja
A to
teraz.
próbuję, ale myślę, że tak łatwo.
na początku się ściągamy, to tak, no w sumie jak dobrze polecicie, to
Teraz, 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 teraz już wiem.
O, ta tak, ta, Agnieszka tak śpiewa.
trafia.
Ty, co jest? Już Mateo? Co?
To
Ej, co?
Biegnę.
reklama.
Nie, nie za mapę, Shepard, nie za mapę.
Nie, normalnie bieg, normalnie bieg u mnie.
Normalnie.
Dobra, dobra, nie.
Biegnę.
Nie, u mnie on był poza, on wypadał już.
A Shepard krzyczał, gdzie ja spadam? Ja myślałem, że on już wiesz.
W sumie mogło tak być.
Nie, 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 nie.
Wow.
Dobra, jeden wyskoczył na górę, drugi chyba też już.
Ale na głupi łeb spadłem.
Uciekaj, uciekaj, jak możesz najdalej.
Ziup.
O kurde, na siatkę prawie mnie
Co?
Jezus, co jest?
Wow.
sprzątnął.
A.
Jak?
Go trafiłeś czy nie?
Nie trafił.
Trafiłem chyba.
A teraz? Nie?
Też nie.
No nie wiem.
Nie, te, teraz u mnie w ogóle nie, ale wcześniej wyglądało, jakby
I teraz też nie?
No dobra.
było trafione.
No dobra. O,
O,
No, tak, u
Piotruś.
ja, tak, ja dostałem.
mnie też.
Ty, a wiesz, że ja cię nie trafiłem za bardzo?
Aha, ale, ale wiesz co?
Nie, gra to no, trafiłeś.
Zleciałem, będąc jakby zawieszony na teksturce i nie umarłem dlatego.
No, no tak. A. To u mnie było...
Jakby, wiesz, nic mi się nie stało, byłem
No mówię, u mnie tak jakbyś się
Żyjesz?
zalokowany.
Hogaty jeszcze?
tak przesunął na aucie.
Tak, tak, no ja się przesunąłem na dół jakby.
No mówię, a tak jakby centralnie w ciebie nie wjechałem, tylko tak jakbyś
O, ale teraz zostałem, no.
Dostałeś?
desynkiem złapał.
O! Dobra, mam go.
Ja wskakiwałem, to mnie sprzątnąłeś.
No, no dobra, mamy to. Dlatego tak ciszej
Haha.
Ciekawe w sumie.
byłem, że cię trafiłem, bo ja nie byłem pewny, że cię trafiłem teraz, powiem ci szczerze.
No, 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 rozumiem, rozumiem. Ja też nie wiedziałem, co się stało, bo tak leciałem na
Dobra, ale zrobiony, czekaj, pyk!
O
Pyk!
zalokowanej teksturze.
Jezus!
Ale będę miał na miniaturkę!
<laughs> Jezu, myślałem, że tylko z powrotem tam.
Tak!
Ale będę miał na miniaturkę!
Jezus! <laughs>
Jo dupia.
Kurde.
Na miniaturkę go, kurde.
Walnięty. Na miniaturkę go biłem teraz, no. Cars versus
<clears throat>
Sześć!
Runners, Shepard szósta runda, wiesz co z nimi robimy?
Shepard, szósta runda.
Walimy ich na dziurę! Oj, tak, tak,
Walimy ich na
Ciebie wal tam, gościu,
tak, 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 tak.
dziurę.
weź tam, nie wiem, tę swoją sz...
Co?
Dobra, teraz to mnie
tego
Szramę.
zdenerwowaliście.
sznycla swojego i weź go se wal.
Sznycel schabowego?
A,
A ja
Weź tam
sznycla.
dzisiaj sobie gołąbka wdupiłem przed nagrywkami jeszcze
swojego sznycla, że
A wiesz co,
miałem, no.
mielonego oczywiście.
ja, ja z spaghetti własnej roboty, tylko boję się, że to
O Jezu!
Także...
mięso było złe.
Co było złe?
A makaron robiłeś własnej roboty?
Nie, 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 makaron jest.
Nie, makaron się kupuje jak gotowca.
Ogólnie powiem tak, że Makaron mi wyszedł bardzo fajnie. W miarę. Powiedzmy.
<laughs> Tak jak na opakowaniu osiem minut do wody.
A co ci nie wyszło?
Nie, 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 ja tam robię trochę dłużej, tak żeby było troszkę bardziej właśnie rozgotowane i takie, żeby był
Tak, tak, że taki był Almette.
Ty wiesz,
grubszy, no. Al
Czy jakoś tak to się
rozgod- to al
dente.
nazywa.
dente szybciej się robi, Sylo.
No!
Al, almette.
Al dente szybciej jest. A
Almette?
Za
normal jest później.
O, o, wiem, to z dwóch stron jadą, ale gościu.
tobą!
Sylwester, słyszałeś?
Że co?
Al dente to jak szybciej wyjmujesz.
To nie wiem, no jak...
Tak, tak, to jest takie twardsze.
No dalej w te drzewo poleciał i by mnie rozwalił.
Jezus, jak nie dostałeś?
Dostałem, przewróciłem się, ale nie spadłem.
Nie.
Przewrócił się tylko.
Ale nic mi się nie stało. O Jezus, ale mnie
Shepard
To jest.
zabił!
dostał.
Dobra.
Nice.
Ale nie zobaczyłem go w ogóle.
Musimy Syla jeszcze.
Ja dalej bym zginął w ten sam sposób, co poprzedni raz.
A ty, za, a ty zawróciłeś w ogóle?
Dobra.
Ja myślałem, że
Kurde, nie dostał.
Aha, dobra, nie, postać mi się
Sylo już jest out, szczerze powiedziawszy.
Sam, sam spadł.
zadupiła na kamerze.
Sylo, Sylo.
To jest...
Zdupiła mi się postać.
Spadłeś? A.
Sylo.
<laughs> Okej.
Sylo po prostu u mnie skoczył w przepaść.
No tak, bo chciałem się obrócić na ławkę, on mi skoczył do przepaści, a nie na ławkę.
Okay. Ty, ale mi się... Hitmana trójkę. <laughs> O, <laughs> wiadomo, i tak, tak, byczku.
Ja też, u Gutolda. Oj, tak, tak. Bardzo fajne, bardzo fajna gierka i pograłbym sobie.
Fajnie mi się to, tak, też bym sobie pograł.
Też mi się podobał.
Podobało się dla
A
Sylo jedzie.
mnie.
jeszcze u Gucia to mi się bardzo fajnie oglądało.
Widzę, na chillku.
Lubię Gucia bardzo oglądać. No.
Dobra, yy, ażyk tutaj, tak.
Aj, aj, aj.
Gucia to mi bardzo dużo wieczorów zapewnił
Dobra, jeszcze drugi.
Widzę.
rozrywkowo.
Uważaj. Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Ale wiesz, czego mi brakowało najbardziej w ostatnich dniach u Gucia?
Czego?
Tarkowa.
To!
Dobra,
No.
Dobra.
przeleciał se.
Ej, co? A ty zrobiłeś teraz przewrót?
Okej. Nie, ja do tyłu się... Ja cofnąłem po prostu się.
No.
<laughs> Się cofnąłeś
Chciałem powiedzieć, cofnąłem się do tyłu,
Sylo.
dwadzieścia sześć lat.
Sylo!
ale tak się nie mówi, tak,
Co?
Sylo!
tak zrobiłem.
Co?
Aaaa, przejedź!
Przejadę i to przez Hogatego.
Dobra.
Ale niestety
Dobra,
Wyczekane.
żartowałem i co prank.
lecę.
Ty uważaj, bądź jeden ten za mną jakby, żebyś ty nie dostał, wiesz, strzała,
O, salto zrobił.
Jakoś se radzę póki
nie mając się
Shepard, gdzie ty
co.
gdzie ten, śmignąć.
jesteś? Bo już cię nie widzę
Ale
No
dwa dni.
pilnuję się, pilnuję, zachowuję odstęp.
jestem. O Jezus. O Jezus.
Dostał, dostał, dostał.
Jezu, postać mi prawie wyleciała, Jezusku.
Eee!
Przewrót, przewrót robiłem akuratnie.
No dobra, dobra, bo mnie już spadałeś.
Znowu. Uuu! Dobra, przewroty, przewroty.
No, bo u mnie, u mnie spadałeś i nagle wiesz.
A, a u mnie...
Srebro ty debilu, no!
<laughs> U mnie przewrót robiłem, no.
A że tak musisz oszukiwać Hogaty zawsze?
Tak, muszę, muszę.
Bez kitu jak zawsze oszukuję.
Dobra, tu bądź za mną, tu bądź za mną
No.
Dobra, uważaj samochodowy,
zaraz, dawaj, jak
Już, już, już,
Shepard
najszybciej.
ja się płacisz tam na mnie.
wraca.
Dawaj, jak najszybciej teraz.
A pan za mną, pan za mną. A speedhacka sobie jeszcze użyj.
Żeby ich porobić.
Ha, będziesz mega koksem, wygramy to.
O?
Nic, no co.
Dobra.
Co? Ale to jest w ogóle dziwne, bo...
Co?
Dostałem.
Strasznie dziwne to było.
Dostałeś?
Co?
Nie dostałem.
To jest.
Pal gumę. A tam niewidzialna tekstura jest, ja
Tak.
No właśnie, ja wcześniej
zapomniałem o tym.
Mam go?
też się odbiłem.
Co?
Jezus Maria!
No kurde!
Co, dalej nie spadł, a uderzyłeś w niego?
Jezusku, co jest?
No tak, dostał ode mnie, ten centralnie
Nie no, znowu ten był robiony, Shepard.
No nie, no czego oszukujesz, Hogaty?
A teraz nie! No kurde! No nie mogę,
No
Kurde, mnie
no!
Przewroty!
dostali, nie?
nie, no ten
Ej,
Ale trudno.
spadł, ale...
znowu kamerę mi, kamerę mi znowu obróciło, co jest?
No chociaż Don Mateo, ale co?
No, no nie, no, no, no.
Pilnuj się, bo ja już spadłem.
O jest!
Ja pierd...
Oszukał.
On dwa razy u mnie dostał!
Nie, ale tu się, powiem tak.
Dwa razy!
Graliśmy co, przegrywami jesteśmy, Shepard.
Udało się, panie Don Mateo?